Aha. Aha, nie! <laughs> Ja pierniczę, co tu się dzieje? Ale się uwzięli na mnie. Nie! <laughs> Lewak, ty patrz, dostałem lewaka.
So I'm non-binary.
Witam, witam, dzień dobry.
Siemanko!
I czemu licznik na 0? No bo dodatek zaczynam z 0 śmierci. Nie wiem, tak się zastanawiałem, czy połączyć to z podstawką, ale chyba zacznę od zera. Dobra. Chodzę od razu. Tutaj były katakumby, to mogę sobie iść do tego pierwszego. Coś takie... Nie są chyba jakieś złe obrażenia, pewnie ma mnie na hita. O, nie ma mnie na hita, na dwa hity, to robi wielką różnicę. Ups. Kurwa mać. <laughs> No nie wierzę. <laughs> Koleś. Dobra, ja pierniczę. Wow! Teraz to mnie zaskoczył.
Tego nikt się nie spodziewał!
Nie no, czemu mi nie idzie? Czemu mi nie idzie? Cholera jasna. Nie, czekaj, co? Nie, no fuck, nie zmieniłem miksturek. A, jak te animacja zasrana. Aha. Aha, nie! <laughs> Jak mnie porobił, gościu! Nie wierzę! Dobra, jest. Trochę, zajebiście, to mi się na pewno przyda.
Brother,
Aha. O, no nie wierzę! No ile mu HP zostało? Wow, niesamowity koleś.
Kneel evermore before the flame of Messmer.
Mesma, Mesma. Gościu. Jakiś zapalony fan Messmera chyba. Spoko, też go lubię, ale bez przesady.
My words, heathen.
Dobra, wreszcie. Wal się, frajerze. Dobra, przeraszuję to wszystko, bo po prostu nie chce mi się z nimi napierdzielać. Dobra, tu był lew chyba. Tu już był lew, który mi zaraz spuści porządny wpierdol.
Wow.
Dobra. Zobaczymy. Może nie będzie tak źle. Okej, źle się uleczyłem, super. Po mnie jest? Nie, jeszcze nie.
Fuck. Ale on jest chaotyczny. Fuck, nic nie widzę. No i po mnie jest chyba. Mówię, nienawidzę tego bossa. Ło, jaki on jest irytujący. Aha, okej. Okej. O, świetnie. Nic nie widzę. Ja pierdolę, co tu się dzieje? Ja nic nie widzę. Dobra, ostatnia miksturka i marzenie. Ja pieprzę, ja już mam dość. Nie, no nie, no. Co on robi? No i... O. Utknąłem. Utknąłem. Nic nie widzę. Nie, no popierdoli mnie. No czemu nie skoczyłem? Karo, przecież kliknąłem. Dobra, trzeba się trzymać na dystans chyba na razie. No, fajny dystans. Ha, nice. Au. Au. Ale stres wszedł teraz. Jest! Wal się! <laughs> Dobra. Wyszło. Ja pierwsze, dobra. Najgorszy boss za mną chyba. Wow! Okej, dobrze. Zapamiętam już. <laughs> Ha, fajne. Trochę pod mobilność mówisz, ale chyba zostanę... <gasps> Karamba. Czekaj, czekaj, bo... Ja pierniczę, co tu się dzieje? Kurwa <laughs> mać. O, a tego bossa nawet lubię, on jest spoko. Aha. <laughs> Fajnie, że nie trafiłem. Oj, agresywny taki. Trochę. O kurwa, złapał mnie, po mnie jest chyba. Au. Ale mi zajebał potężnie tak w ogóle. Aj! Ściana! Pieprzona ściana. Kurde, myślałem, że się schowam. Pewnie się schowałem, ale źle.
Szyny były złe, a podwozie też było złe.
Dobra, po nim. O, wreszcie. Dobra, w tamtą stronę będzie chyba Messmer. Tak mi się wydaje.
Aha! <laughs> Fuck! To jest jakiś rycerzyk. Zobaczył mnie. <laughs> Zobaczył mnie chyba. Ty idzie do mnie normalnie, patrz, jaki skubaniec. Ha! Ale go porobiłem. <laughs> Biedni strażnicy? No jak biedni strażnicy? Sami zaczęli. Bo widzą dzikusa w kulach, dziwisz się? No tak, trochę dziwię się, przecież czy ja wyglądam na osobę niebezpieczną? Czy moja postać wygląda niebezpiecznie? No nie powiedziałbym. Czekaj. Się bulwersujesz. No cholera jasna! Walić was. A się uwzięli na mnie. Ale się uwzięli na mnie! Nie! <laughs> Nie! Nie! Zablokowała mnie! Okej, jednak nie. Jednak tak. Jednak nie. Okej. Ała! Dobra. Au. Au. Ale akcja. Biegnę, uciekam, spierdalam. Nie wiem, po co ta skrzynka, ale jak widzę skrzynkę, to chcę ją otworzyć. Dobra, jestem bezpieczny. Jakiś czarny chłop biegł, ukradł wszystko. <laughs> Bez kitu. Zabrał wszystko, co było do zabrania. Może jakiś stagerek, koleżanko, coś, ten tego. O, dziękuję. A, kurde, ale dobrze było. Ona w ogóle fajnym bossem jest. Rellana jest zajebista. Zaraz po Messmerze, według mnie. <laughs> Dobra, porobiła mnie. Fuck. Fuck. Oj, z nią też nie może zajść długo. Ale akurat ten boss jest fajny, więc się nie będę aż tak irytował jak przy lwie. A, dawaj, druga faza. Dobra, mogłem się uleczyć tak w ogóle, ale nieważne. Dobra, ogarnąłem twój pattern. Przynajmniej początkowy.
Easy!
Okej. Fuck. Oho, i chyba po mnie będzie. Tak myślałem. O, lipka. Ała.
To było bardzo ryzykowne. <laughs> To też. <laughs> O! Stunlocka miałem, oczywiście, że stunlocka miałem. Dobra, daj opening jakiś fajny. To byłby dobry, gdybym stanął trochę bliżej. A, czemu do tyłu? Nie, <laughs> kurwa! Okej. Okej. Wiedziałem. Kurwa! <laughs> No i nie wiem, o co chodzi z tym atakiem, to jest popierdolone. Okej. Okej. Jest! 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 Udało się. Brawo! Udało się. Nice. Ty właśnie, ej, bo ona jest bossem później. Czy jakbym ją teraz... Okej. Czy jakbym ją teraz pokonał, to czy potem by nie była bossem? Znaczy w sensie, czy by nie była aktywna tam wtedy? Ty kurde, bijemy ją? <laughs> Dawaj, może być ciekawie. Aha, ona znika. Dobra. Okej, spoko. Aha, bardzo ciekawy hitbox tak w ogóle. Ała. Stunlock chyba, albo nie umiem klikać przycisku. Okej. Myślałem, że jeszcze... No. Aha, co ty robisz?
Siekam cebulkę.
Aha, no Aha. Dobra, walę mu w dupsko. Znaczy... Bez podtekstów.
Fajnie. Fajnie, że całą kondycję zużyłem na atak tylko po to, żeby nie móc uniknąć potem tego ataku. Wow. Wow. Dobra, wal się hipopotam. A przekradnę się obok nich. Okej, jednak chyba jednak nie. No ten ma wywalone, ten sobie ogląda fosę. Co tam, mordeczko? Jak tam życie? Siema. Co tam? <laughs> Jaki zaskoczony. Mordo, nawet tak ładnie nie wygląda, żeby się tak ekscytować. Lewak, ty patrz, dostałem lewaka.
So I'm non-binary.
O, jakieś katakumby. Mauzoleum. Dobra, dawaj. Wow. Wow. <laughs> Ale mnie załatwił szybko. Ała. O kurwa. Dobre wrażenie robię, ale on też. <laughs> Wow. Wow. No i... Aaaa. Wow. Nie! Dobra, czemu ja to robię w ogóle? Czemu ja to robię? Aha. Spróbować tylko, oczywiście, bo to... A, na dwa hity jestem, totalnie.
How long is this going to take?
Ja walić go. Później do ciebie wrócę, lamusie. Nie ma opcji. Zwątpiłem w siebie na 100%. Na później sobie go zostawię. Popierdoli mnie przecież.
2 seconds later.
Chyba ja się uleczę może? A może jednak po co to było? Teraz się muszę znowu uleczyć. I znowu muszę się uleczyć. I znowu będę się musiał uleczyć, a teraz zdechłem całkowicie. Dawaj, wyskok, wyskok. Już! No będzie spamił jednym atakiem. Okej, był wyskok. Fuck! O nie, ja nie mam. Ja nie mam buteleczki. <laughs> O chuj. O chuj, to będzie ciekawe. To będzie ciekawe teraz. Jest! Wal się, frajerze, zasrany, gnoju, śmierdzący. Dobra, jest. Jestem w odpowiednim miejscu chyba. Bo nie lubię tej biblioteki zasranej. Wow. Ciebie nie lubię nawet bardziej, koleś. Au, a, okej. Au. Okej, fajnie, no super. Ty albo tak, dawaj. Ale jestem teraz ninja. Ale sneaky. O, ale go porobiłem. Nice.
In the embrace of Messmer's flame.
Ale zajebisty, dawaj go. Ale zajebisty.
Those tainted the grace of God shall all death.
In the embrace of Messmer's flame.
A, mój ulubiony atak, zajebiste. Oj, po mnie. Chociaż? Okej, jednak tak. Dobra, ale to będzie fajne. To będzie fajne. Nawet się nie wkurwię. To będzie fajne.
In the embrace of Messmer's flame.
Ale fajna walka. Fajna walka. Choćby mi zginął 100 razy. Nice. <laughs> O kurwa. A ja teraz 100% ginę. <laughs> Skończy się cutscenka, ja ginę. <laughs> Okej, może jednak nie ginę.
O lightless creature, thine oblivion.
No hita mnie zdjął! Co jest kur... Jak rozbroić granat? Proszę o szybką odpowiedź. <laughs> Zroluj! Zroluj w wybuch, pamiętaj. Zroluj w wybuch. Masz iframesy gdzieś w środku. O patrz, w taki sposób, dokładnie w taki sposób. Dobra, dzięki. <laughs> Udało się? <laughs> Zajebiście. Okej, druga faza. Wow.
O lightless creature,
Fuck. Dobrze było. Zajebiście było.
thine oblivion, as shall I.
Ej, właśnie, w myślach mi się właśnie pojawiło taki mem niby, bo tych, że bossy w Souls-like'ach mają jakieś media społecznościowe i tam jeden się żali, że jakiś typ bez zbroi go nachodzi <laughs> i ciągle wraca, nawet jak go zabije. <laughs> Nie, w mojej głowie to się wydaje strasznie śmieszne. I jakiś inny boss, <laughs> którego ten typ pokonał pierwszy raz.
In the embrace of Messmer's.
<laughs> Okej, stagerek. A, i znowu węże.
Nie, za wcześnie! Kurde, dobrze by było. Stagger by mu pewnie wleciał, albo... A, prawie. Czemu do tyłu zrolowałem? Czy ja jestem jebnięty? Czy ja jestem zjebany? Czemu ja do tyłu zrolowałem?
In oblivion, as shall I.
Co to było w ogóle? Okej, idealnie. Tylko że mi 4 miksturki zostały, trochę przypałowo. O, ciekawe to było. Jest! Po nim! Jest! Jest! Nice! <laughs> Messmer, dobra walka, ja pieprzę, ale to było zajebiste. Dawaj. Romina! Jakiś robak brzydki. Przesuwasz mnie razem ze sobą. Wow. Quelaag V2? No trochę płaska jak na Quelaag. <laughs>
Mama!
O, zestanlokowało mnie. I za tą płaską dostałeś w mordę. <laughs> To w sumie tak, idealnie to było. <laughs> Idealnie dostałem. <laughs> Usłyszała mnie skubana. Okej. Fuck. Fuck, aj. No jak zwykle, kurwa. Z każdym bossem już tak mam. <laughs> Okej, jest, dobra. Nice. Dobra, dawaj siła, 99, ale jestem teraz potężny. Kurde, ale ładne miejsce. Ale zajebiste miejsce. Zaraz dostanę tu porządny wpierdol. Oni coś tu mają. Co wy tu macie? Ała, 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 ała. Ten mnie napierdala jakimiś łukami. Ała! No i mówiłem, <laughs> mówiłem. Wow, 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 co tu się dzieje?
Hello!
Aha, ty się dziejesz, super. Gdzie on jest? Ja się stresuję trochę. Czy może on spadł? Nie, no chyba nie spadł. Ty gdzie on się...
Dobra, nieważne. Tym lepiej dla mnie. No nie, i tu jest Leda. O, ja się nawkurwiam tutaj. Oj. Będzie przypał. Wow! Wow! Aha, kurwa, czemu do tyłu? Totalnie potężny damage. Fuck! Wow. Co to było? O kurwa. No i po mnie. Aha, wróciło się do niego, nie wierzę, dobra. O, no właśnie. Fuck, nie no. Czemu ładowałem atak? Czemu ładowałem atak? No czemu mi nie idzie z nim teraz? Kurwa! Ja nawet nie mam możliwości, żeby zrobić unik tak szybko, jak on robi te ataki. Haha, niesamowite. Dobra, zajeb mnie już. Nie, idę szukać odłamków Ostrożyła. Pierdolę tę walkę na razie. Fajnie by było faktycznie Gajusa znaleźć. Gajusza. <laughs> Bo jak go pokonam, to za nim jest tam dużo tych odłamków, więc to mogłoby pomóc. <gasps> O kurwa, wystraszyłem się. Spadnę, prawda? Ta. Ta. Kurwa, masz gzyms, debilu. Złap się gzymsu. Jak asasyn. Dobra, jest donżon. Teraz co, na górę? Potem przez okno, spoks. Czekaj, ciekawe, czy dobrze poszedłem w ogóle. Tak, dobrze idę. <gasps> Czemu tego przeciwnika zaznaczasz? Co ty, pijany jakiś? Dawaj, Gajus. Gajus, Gajus, Gajus. Wow, dobra, szybko poszło. Prosto w oko. 3000. Co ty gadasz? Okej. Nie, czekaj, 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 nie wstawaj jeszcze. Moment. Ile za dwoma silnymi atakami zadaje 5000? Dobra, nie opłaca mi się robić krytyka, po prostu... Fuck, dobrze było teraz. Okej, teraz dwa silne. Fuck, to był zły moment, żeby się uleczyć. Oj, teraz nie widzę go nawet. Świetnie, czemu odznaczyłem typa? Zepsułem z tym leczeniem. Totalnie zepsułem. Ale dobra, jeszcze chwila. Jeszcze chwila i go mam. Dobra, jest. Udało się.
Okej, jakieś dwa poziomy będę miał chyba, nie? I wracam do Ledy. Pieprzonej Ledy. Dobra, jak źle mi teraz pójdzie. <laughs> Dobra, ale kurwa. Fuck. Jest! Pierdol się, Leda! Ty suko głupia! Jaki gówniany boss! Ale gówno. Dobra, ale mam ją. Mam ją. Pora na Radanika. Radanik będzie już lepszy. Co to za plemnik? Powoduje duchową eksplozję? To była eksplozja? Wow. Totalnie screena robię. <laughs> Totalnie screena robię. <laughs> A, ale mocarz, wielki bydlak. Dawaj go. Uuu. Ty, ale dobrze poszło całkiem, bym powiedział. Ale dobra walka. Ta zdecydowanie lepsza niż <laughs> wcześniejsza. Jebać Leda absolutnie. O kurwa, druga faza już. O, dobra. A jestem ciekawy, czy z Radahnem będzie tak jak z każdym innym bossem wcześniej. Że <laughs> zdechnę akurat w momencie, jak prawie go pokonam. Bo jak na razie i z Lwem tak było, i z Messmerem, i z Ledą. Kto tam jeszcze? A, i z Rellaną. Więc jestem ciekawy, czy on też. <laughs> Oczywiście, że nie trafiłem. Oj. Ale to mógłby być błąd. Ty, pierwsza faza hitless, co ty gadasz? Jeszcze zestagerowałem go, ale akurat cutscenka się zaczęła. Fuck, kurwa, dobrze było. Ale pierwszą fazę hitless zrobiłem, to było niezłe. Nie no, pierwszą fazę ja mam totalnie ogarniętą. Takie Discord. Nie wiem, <laughs> nie wiem, ja nie lubię Discorda. Zupełnie. Wow. A potężny to był atak. Ten też jest całkiem potężny. <gasps> Może nie zdążę. Dobra, zdążyłem. Idealnie. Ale okej.
Nie, tylko nie to! Co ty robisz? Jak ty pojebany jakiś! Czekaj, kurwa, zdechłem, bo się na czat patrzyłem. Próbuję rozszyfrować twoją wiadomość. Z piwnicy konia pierę, a z lolowców się śmieje. Co? <laughs> Jakieś zaklęcie na mnie rzuca chyba. No ja się z lolowców śmieję, to jest... <laughs> To jest wręcz nadrzędny cel każdego inteligentnego człowieka. <laughs> Śmiać się z lolowców. Tak samo jak z dzieci Fortnite'a też i Robloxa. To też. To jest nadrzędny cel. A jeszcze stagerek na koniec. Okej. Oho, będzie kurwa Armagedon. Tylko że teraz nie mam konia, żeby spierdolić przed tym. Cię chuj! I kto jest kurwa bossem tej gry? Nice!
Victory!
Daj tego Discorda, a nie pierdolisz? No chyba trzeba będzie założyć faktycznie. Dobra, nie, ogarnę, obiecuję, obiecuję. Pobieram Discorda i zobaczymy.